Zaczęli, my też zaczynamy. To jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski, dzień dobry z Ustki, z centralnego poligonu Sił Powietrznych. Dziś naprawdę będzie ostre strzelanie.
Powietrze. Przeciwlotnicy bronią wybrzeża. Ziemia. Wojskowa pomoc na wielu frontach. Morze. Powrót wodnika z zimowego rejsu.
Samobieżny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Poprad potrafi wykryć, zidentyfikować i zniszczyć nawet najmniejszy cel na minimalnej wysokości. Tu to mniej więcej sto metrów. Zobaczmy, jak wygląda szkolenie przeciwlotników z osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej i Marynarki Wojennej.
Obrona wybrzeża w wykonaniu przeciwlotników z dwudziestego pierwszego Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej, osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej oraz trzeciej i ósmej Flotylli Marynarki Wojennej. Na centralnym poligonie Sił Powietrznych w Ustce trwa zgrupowanie poligonowe przeciwlotników. Wśród zadań postawionych przed żołnierzami strzelanie artyleryjskie do symulatora celu powietrznego.
Cel porusza się na odległości około kilometra od zestawu przeciwlotniczego przy, przy przestrzeniach artyleryjskich.
Przeciwlotnicy z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej wykonali zadanie wzorowo.
Zadania ogniowe wykonali na ocenę pięć. Były to zadania kursem na pododdział, czyli wychodziły od morza w kierunku dział. Załogi muszą wykryć cel, a następnie ostrzelać. Strzelania są oceniane w ten sposób, że jeżeli są przynajmniej trzy trasy zaliczeniowe w celu, strzelanie jest oceniane na ocenę pięć. W obydwu strzelaniach więcej było tych tras, a w pierwszym strzelaniu było trafienie bezpośrednie. Technik z działa numer dwa trafił bezpośrednio w rękaw, który był holowany przez makietę celu powietrznego.
Przepis na sukces podczas strzelania do powietrznych celów wydaje się prosty.
Przede wszystkim trzeba dużo ćwiczyć, trzeba konsekwentnie ćwiczyć i trzeba mieć zgraną załogę.
Samo strzelanie jest jednak nieco bardziej skomplikowane. Najczęściej nie wystarczy oddać jednego strzału, by strącić poruszający się z dużą prędkością w dużej odległości niewielki cel.
Technik ma stwierdzić na oko, po, po pierwsze, z jaką prędkością się porusza cel, E, na jakiej odległości jest cel. Zgrubnie technik zaczyna pierwszą serię, tak można powiedzieć, rozpoznawczą. Później ja jemu wprowadzam poprawki odnośnie do tego strzelania.
Dlatego kluczowa jest praktyka. Doświadczenie żołnierze zdobywają na poligonach, gdzie spędzają nawet kilkanaście tygodni w roku.
Ćwiczymy na poligonach przede wszystkim po cztery, cztery razy w roku przeważnie. Poligony trwają kilka tygodni, każdy z poligonów. I na tym polega nasze przede wszystkim zgrywanie.
W parze ze zgraną, doświadczoną załogą musi iść sprawdzony i niezawodny sprzęt. Na poligonie w Ustce przeciwlotnicy korzystali między innymi z samobieżnych zestawów rakietowych Poprad, zestawów przeciwlotniczych Hibernet Z U dwadzieścia trzy dwa oraz zestawu Biała Z S U dwadzieścia trzy cztery.
Z S U dwadzieścia trzy cztery jest to zestaw na podwoziu gąsienicowym, który był wyposażony w cz-, w cztery sprzężone z sobą armaty przeciwlotnicze, przeciwlotnicze o kalibrze dwadzieścia trzy milimetry. Dodatkowo poś-, zamontowany ma kontener z rakietami Grom. Na każdym, na każdym, e, zestawie jest cztery rakiety. Może on realizować strzelania zarówno celi powietrznych, jak i naziemnych.
Największą zaletą tego zestawu w porównaniu do Hibnerytu jest to, że możemy naraz załadować dwa tysiące sztuk amunicji i naraz wykonywać ciągle zadania ogniowe, gdzie na Hibnerycie maksymalnie sto sztuk, po czym musimy przeładować działo i wymienić lufy do chłodzenia. W tym zestawie lufy każda jest autonomicznie chłodzona i możemy wykonywać strzelanie do zużycia całości amunicji, czyli dwóch tysięcy sztuk.
Na poligonie w Ustce przeciwlotnicy będą ćwiczyć jeszcze przez tydzień.
Nie ma dnia, żeby polscy żołnierze nie brali udziału w walce z pandemią koronawirusa, ale także pomagają w walce ze skutkami zimy. Zobaczmy raport z tego tygodnia.
To placówka, która ma pomóc w odparciu trzeciej fali pandemii. Modułowy Szpital Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie. Szpital to pięć oddziałów, z których każdy wyposażony jest w dwanaście łóżek.
Szpital modułowy to, mówiąc obrazowo inaczej, szpital tymczasowy plus, gdzie ten plus oznacza najwyższy poziom bezpieczeństwa epidemicznego personelu i pacjentów, nielimitowany zakres możliwości terapeutycznych, jakie wymagają pacjenci z COVID dziewiętnaście oraz, co jest nie mniej ważne, bezpośrednie sąsiedztwo szpitala o najwyższym poziomie referencyjności, co stwarza dodatkowe możliwości prowadzenia wymaganej w danej sytuacji klinicznej terapii czy diagnostyki.
Cała koncepcja, plan, pomysł tego szpitala jest rezultatem doświadczeń, jakie zostały zebrane przez lekarzy i pracowników Wojskowej Służby Zdrowia podczas misji rok temu w Lombardii.
Ten pomysł sprowadza się do stworzenia szpitalu modułowego.
Pierwsi pacjenci będą przyjęci do tego szpitala pierwszego marca. Będą to osoby zakażone koronawirusem z Wojskowego Instytutu Medycznego. Następnie do placówki trafią chorzy na COVID dziewiętnaście, nie będący pacjentami instytutu.
Dlaczego w ten sposób? Dlatego, żeby uwolnić łóżka dla pacjentów niekowidowych.
Od marca w szpitalu będzie można leczyć ponad sześćdziesięciu pacjentów najciężej przechodzących zakażenie koronawirusem. W razie potrzeby liczbę łóżek można zwiększyć dwukrotnie. Nad zdrowiem chorych w tym miejscu czuwać będzie doświadczona kadra Wojskowego Instytutu Medycznego.
Szpital jest przygotowany dla pacjentów e, intensywnych, e, wymagających intensywnej opieki i w zasadzie wszystkie łóżka mogą być wykorzystane właśnie dla takich pacjentów. Oczywiście jest możliwość również leczenia pacjentów w tych lżejszych stanach, w zależności od potrzeb. Sprzęt i wyposażenie w zasadzie jest przy każdym łóżku, także możliwości są olbrzymie.
Specjalistyczny sprzęt i najlepiej wyszkolona kadra w kraju gwarantują opiekę na najwyższym poziomie.
Wszystkie urządzenia są nowe, są specjalnie przeznaczone właśnie dla pacjentów intensywnej opieki. Każde stanowisko jest wyposażone w respiratory, w pompy, w kardiomonitory, wszystko co trzeba do prowadzenia pacjenta chorego, intensywnego, wymagającego monitorowania.
Ten szpital po epidemii koronawirusa będzie służył jako ośrodek szkoleniowy dla Wojskowej Służby Zdrowia.
Może być przenoszony w inne miejsce, a więc możemy go wykorzystać również w przyszłości. Chciałem podkreślić, że jest to rozwiązanie unikalne, jest to rozwiązanie wyjątkowe, jest to rozwiązanie, które gwarantuje zapewnienie bezpieczeństwa przed trzecią falą epidemii. W zasadzie już jesteśmy dotknięci trzecią falą epidemii, a więc jesteśmy przygotowani, żeby nieść pomoc najciężej chorym.
Jednak w dobie epidemii COVID dziewiętnaście pomocy potrzebują nie tylko pacjenci zakażeni koronawirusem. Dlatego wojsko cały czas jest zaangażowane w działanie wszędzie tam, gdzie pomóc można. Tak było podczas zagrożenia powodziowego w okolicach Płocka. To Wojska Obrony Terytorialnej od pierwszego alarmu zaangażowane były w pomoc okolicznym mieszkańcom. Tak jest też, gdy pomocy potrzebują seniorzy i osoby chore, takie jak podopieczni Fundacji Pomoc Patrioty. W Międzynarodowym Dniu Pomocy Potrzebującym, który przypada na dwudziestego trzeciego lutego, żołnierze z czwartej Warmińsko-Mazurskiej Brygady Obrony Terytorialnej przygotowali paczki, które przekazali fundacji.
Pomagamy osobom bezdomnym, osobom ubogim, osobom chorym, wielodzietnym rodzinom, po prostu rozbitym rodzinom, seniorom, wszystkim tym, którzy potrzebują tego wsparcia.
Jest to coś, co wkupuje się w nasze credo Territorialsa. To jest coś, co, co głęboko w nas drzemie i co, co jest naszym zadaniem.
Terytorialsi pomagają też i akcji szczepień.
Tak strzelają białe z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. Tu na poligonie w Ustce szkolą się także przeciwlotnicy z trzeciej i ósmej flotylli Marynarki Wojennej. Co zrobić, żeby znaleźć się tu na tej plaży? Oczywiście na ich miejscu jako dowódcy plutonów ogniowych. Na przykład dostać się do Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Zobaczmy, jak wygląda rekrutacja.
O R P Wodnik w tym roku obchodzi czterdziestopięciolecie służby w polskiej marynarce wojennej. Przez ponad cztery dekady przemierzył między innymi Atlantyk, Morze Północne i Śródziemne. Był w Zatoce Perskiej i brał udział w operacji Pustynna Burza. Do dziś pełni szereg zadań.
Począwszy od pełnienia dyżurów ratowniczych, w których systemie też również się znajdujemy, poprzez zabezpieczenie szkoleń studentów Akademii Marynarki Wojennej, poprzez zabezpieczenie szkoleń między innymi innych jednostek wojskowych. Mieliśmy możliwość reprezentować Polskę i Marynarkę Wojenną w reprezentacyjnych przedsięwzięciach związanych z uroczystościami, na przykład rocznicy fińskiej Marynarki Wojennej.
Najważniejszym zadaniem Wodnika jest służba z podchorążymi Akademii Marynarki Wojennej na pokładzie.
Od wielu, wielu lat zimą też podchorążowie odbywają praktykę nie tylko w okresie letnim, zwłaszcza praktykę na morzu. Jest to niezwykle istotne dla przyszłych nawigatorów, mechaników okrętowych, aby zapoznali się z warunkami hydrometeorologicznymi panującymi zimą na naszym tu akwenie Morza Bałtyckiego, czyli w akwenie, w którym głównie operujemy. Okręt przeszedł trasę, można powiedzieć, no, większość Bałtyku.
Okręt właśnie wrócił z takiego zimowego rejsu. Tym razem na jego pokładzie płynęli zarówno studenci piątego roku, jak i ci, którzy swoją przygodę z marynarką wojenną dopiero zaczynają. Na pierwszym roku studiów.
Pierwszy rejs, yy, pierwsza choroba morska yy, i to od razu w trudnych warunkach, a marynarka wojenna wykonuje zadania o każdej porze roku. W związku z tym my też podchorążym zapewniamy takie atrakcje jak chociażby zimowe rejsy.
Dlatego pierwszego roku to było pierwszy faktyczny kontakt z morzem, nie oparty na filmach o Titaniku, ale na faktycznym spotkaniu z tym żywiołem, który wbrew pozorom zagłówkami portu nas spotkał. Piąty rocznik to było przypomnienie tego wszystkiego, co się przez te pięć lat edukacji nauczyli i w praktyce odświeżenie sobie tej wiedzy, na ile ona jest przydatna i co z tego mogą wyciągnąć.
W tym przypadku to odświeżanie wiedzy dla kończących Akademię Marynarki Wojennej i początkowe kroki dla pierwszoroczniaków odbywało się w ekstremalnych warunkach. Okręt wpadł w sztorm tuż po wypłynięciu z portu. Walka z siłami natury trwała kilka dni.
Fala, która wpada na okręt, błyskawicznie zamarza. Przez pierwsze trzy dni to była walka zarówno z morzem, jak i ze słabościami ludzi, którzy po dłuższej przerwie na przykład nie byli w stanie w pierwszy dzień dobrze funkcjonować, musieli się oswoić z tymi warunkami, jak również z matką naturą, czyli ze skuwaniem lodu, taką klasyką w pływaniu w zimnym klimacie, skuwanie lodu, usuwanie zbędnego obciążenia, co stanowi spore zagrożenie dla okrętu. I muszę przyznać, że zarówno załoga, jak i podchorążowie wyszli z tego pojedynku zwycięsko.
Rejs O R P Wodnik to jeden z wielu magnesów, które przyciągają młodych ludzi w mury Akademii Marynarki Wojennej. Właśnie trwa tegoroczna rekrutacja. Ze względu na epidemię koronawirusa będzie ona przedłużona i zakończy się w maju.
Obecnie kandydat na studia wojskowe, na studia pięcioletnie w naszej Akademii Marynarki Wojennej, może się zarejestrować, właściwie musi zarejestrować się elektronicznie na, na, przez naszą stronę internetową i złożyć wniosek o przyjęcie na studia w charakterze kandydata na żołnierza zawodowego. Następnie na podstawie właściwie tych wszystkich, cały, stworzymy taką listę kandydatów, którzy chcą się ubiegać u nas na studia, rozsyłamy do administracji, Wojskowej Administracji Terenowej, czyli inaczej mówiąc do wojskowych komend uzupełnień, z prośbą o skierowanie tych kandydatów na badania lekarskie.
Na początku lipca rusza część praktyczna egzaminów. Termin może ulec zmianie w związku z epidemią COVID dziewiętnaście. Dla kandydatów na przyszłych marynarzy polskiej armii sprawność fizyczna musi iść w parze z wiedzą. Chodzi głównie o przedmioty ścisłe i znajomość języka angielskiego.
W zależności od kierunku studiów, chociażby na nawigację, geografia na przykład, e, więc maturzyści muszą dobierać sobie na maturę te przedmioty, które są punktowane u nas. E, wszystko oczywiście można znaleźć na naszej stronie internetowej. E, natomiast bez dobrze zdanej matury no, małe szanse są, dlatego że no, te przedmioty dają dużo punktów.
Studia w Akademii Marynarki Wojennej to w dużej mierze zajęcia praktyczne. Te odbywają się nie tylko na wodzie, ale także w nowoczesnych symulatorach i zakładach, na przykład dla mechatroników. Możliwości jest coraz więcej.
Cztery lata temu rozpoczęły się jakby nowe w specjalności kierunki u nas, które trwają. One są związane z tym, że siły zbrojne potrzebują specjalistów również w innych dziedzinach i takie unikatowe są chociażby jak system informacyjny w bezpieczeństwie o specjalności cyberbezpieczeństwo, a także kierunek mechatronika i specjalność prace podwodne. To jedyna taka specjalność w Polsce.
Zwiększa się liczba kierunków, które mogą studiować podchorążowie Akademii Marynarki Wojennej. Rośnie też liczba miejsc dla przyszłych studentów. Z inicjatywy Ministerstwa Obrony Narodowej, ze względu na olbrzymie zainteresowanie nauką w tych murach, na niektórych kierunkach liczbę miejsc zwiększono pięciokrotnie.
Na poligonie w Ustce strzelanie artyleryjskie z hibnerytów do symulatora statku powietrznego. Trudno trafić, a oni to potrafią. A u nas czas na szybkie strzały.
Na początek wypływamy na szerokie wody. Marynarka wojenna bowiem będzie miała nowoczesny i całkowicie polski okręt. Miecznik będzie wyposażony w systemy rakietowe o zasięgu kilkudziesięciu kilometrów.
Wyposażonym w rakiety, zarówno rakiety do obrony przeciwlotniczej i przeciwbalistycznej, jak i w rakiety, które mają charakter ofensywny. Zasięg tych rakiet zakładamy, że będzie zbliżony do rakiet, którym, którymi dysponuje już polska marynarka wojenna, do rakiet, które są na wyposażeniu nadmorskich jednostek rakietowych.
Miecznik będzie kolejnym już polskim okrętem wojennym. Schodzimy na ląd i odlatujemy z marzeniami. Konkretniej mówiąc, trzyletnia Hania toczy nierówną walkę z neuroblastomą, bardzo ciężką odmianą nowotworu. Choroba jednak nie odebrała jej chęci do marzeń. Jej wielką fantazją było choć na chwilę pobujać w obłokach. I tu z pomocą ruszyła armia. Dzięki żołnierzom ósmej Bazy Lotnictwa Transportowego w Krakowie Hania spełniła marzenie. To był nie tylko wyjątkowy dzień dla dziewczynki i jej rodziców, ale też dla wojskowych.
My jako lotnicy służby zabezpieczające mogliśmy to marzenie dla, dla Hani spełnić i się bardzo z tego cieszymy. Pokazaliśmy, że wojsko oprócz swoich zadań głównych może też pomóc i spełnić marzenia.
Dodamy tylko, że wielkim sercem wykazał się dowódca generalny Sił Zbrojnych, który lubi spełniać marzenia i wydał zgodę na lot. Teraz będzie głośne sto lat dla wszystkich geografów w mundurach, czyli święto geografii wojskowej. I tu nie ma co za dużo mówić, trzeba świętować. Od całej redakcji programu wojsko polskie kropka p l, nieukrywane, więc mapa się nie przyda, wszystkiego najlepszego.
Proszę spojrzeć na te uśmiechnięte twarze. Dowódca tej załogi może być dumny ze swoich żołnierzy. Idealnie wykonali dzisiejsze strzelanie. Trafili w rękaw. Panowie, gratulacje. Gratuluję. Panie pułkowniku, gratulacje. My już kończymy, drodzy Państwo, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia.